Od 6 do 10 grudnia tego roku Polska będzie gospodarzem szczytu cyfrowego ONZ IGF 2021. Serdecznie zapraszam do Katowic na stoisko Ministerstwa Finansów i Krajowej Administracji Skarbowej. Nie mogło nas tam zabraknąć. Podczas szczytu będziemy rozmawiać o tym, jak internet zmienia polską administrację. Projekty, które realizujemy w resorcie finansów, są tego świetnym przykładem. Administracja podatkowa oferuje coraz więcej przyjaznych i nowoczesnych rozwiązań. Zależy nam, by nasi klienci mieli dostęp do szybkich i wygodnych e-usług. Usług, z których będzie potrafił korzystać każdy, pracujący na etacie przedsiębiorca i emeryt. Wdrażamy też nowe technologie i automatyzujemy procesy w Ministerstwie Finansów.
Stale pracujemy i tworzymy nowe e-usługi. Dzięki nim załatwiamy sprawy urzędowe z dowolnego miejsca, w dowolnym czasie i na dowolnym urządzeniu. Uruchomiliśmy e-Urząd Skarbowy i usługę Twój e-PIT. To przez nią wielu z nas zapomniało już o tradycyjnym papierowym PIT-cie. Stworzyliśmy system e-TOLL. Dzięki niemu po państwowych autostradach jedziemy bez bramek, a za przejazd płacimy w aplikacji. W e-Urzędzie Skarbowym automatyzujemy procesy usługowe i biznesowe. Zmieniamy takie obszary naszej pracy jak kadry, płace, analizy podatkowe i księgowość. Robimy to po to, by najwięcej czasu poświęcać naszym klientom. O tych i o innych nowoczesnych rozwiązaniach opowiemy szerzej podczas szczytu cyfrowego ONZ w Katowicach. Serdecznie zapraszamy do Międzynarodowego Centrum Kongresowego od 6 grudnia.
Ale to nie wszystko. Szczyt cyfrowy ONZ nie kończy się 10 grudnia. W dniach 10-12 grudnia odbędzie się IGF After Party. Weekend pełen innowacyjnych dyskusji i ciekawych aktywności dla młodych programistów z całego świata. Ministerstwo Finansów i Krajowa Administracja Skarbowa zapraszają do udziału w Hack Year, jednym z największych hackathonów na świecie. Uczestnicy będą mogli się zmierzyć z aż dwoma zadaniami przygotowanymi przez resort finansów.